Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, Mira Piłaszewicz. Moim i Państwa gościem jest pan profesor Mirosław Dakowski, profesor fizyki jądrowej, energoanalityk skutecznie promujący poszanowanie energii i energie odnawialne. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Może zacznę od pytania zapewne dla części z Państwa oczywistego, a dla drugiej części zahaczającego już o te słynne teorie spiskowe. Panie profesorze, czy można powiedzieć, że w tej chwili obecnie rząd, czy w ogóle rządy wielu państw celowo doprowadzają do inflacji celem pauperyzacji, zubożenia społeczeństwa? Czy jest to może jakaś wyjątkowa nieudolność?
Proszę państwa, <clears throat> gdyby to była nieudolność na poziomie rządów tylu krajów, na poziomie rządów jakiejś tam Unii Europejskiej, na poziomie rządów Stanów Zjednoczonych, gdzie jakiś sklerotyk został postawiony przy pomocy fałszerstwa na pozycji pana prezydenta Stanów Zjednoczonych, to to byłoby skrajnie zabawne, czy też niemożliwe. Niemożliwe, żeby aż taka ilość zbrodniczych głupców rządziła światem. Czyli z całą pewnością to, co się dzieje w tej chwili na świecie, jest sterowane i zostało wcześniej zaplanowane. Teraz przejdźmy do dowodów. Unia Europejska miała jako zadanie zjednoczenie państw narodowych, by w latach 50., 60. by ułatwić współpracę gospodarczą. Później jednak ci, którzy stoją za marionetkami, które są formalnie we władzach Unii Europejskiej, tu muszę powiedzieć, przecież władze, wyjaśnić, władze Unii Europejskiej nie są wybierane, są jakoś narzucane. Przez kogo to już jest inna sprawa, ale musimy sobie zdać sprawę, że te wszystkie panie Cresson, czy tam ich jacyś <laughs> kochankowie, którzy byli dentystami, stali się nagle ekspertami od spraw energetyki w Unii Europejskiej, że to wszystko jest fasada. Czyli nie liczmy na to, że w tym, co nazywają władzami Unii Europejskiej, jest jakiś rozum, konsensus, coś takiego. Oni wszyscy wykonują to, co im jest narzucane z zewnątrz, z tego, co się tam nazywa jakoś deep state, czyli po prostu z układów nieformalnych, tajnych. Ale Od czasów, jak rzucono się na zupełną brednię, która jest tak zwana zielona energia, czy też zielony ład, to weszli w dziedzinie, na której ja się znam i którą uruchamiałem na skalę Polski, na skalę Europy od kilkudziesięciu, 30 lat. Znaczy od czasu, jak zacząłem się zajmować poszanowaniem energii i energiami odnawialnymi. Otóż myśmy pokazywali, w jaki sposób można korzystać z energii słonecznej, z energii, o której napisałem i wykazaliśmy, która ze słońca dociera do nas 10 tysięcy razy więcej energii niż ludzkość zużywa. I w związku z tym oczywiście prawie cała ta energia służy tylko planecie, pięknu czy czemuś takiemu, ale nie człowiekowi w sensie energetycznym. Otóż ci, którzy przejęli hasło używania energii odnawialnych, odwrócili zupełnie kota ogonem. I to w dodatku kot, który pokazano nam kota, który ma ciężką chorobę odbytu. Także to, co się dzieje od lat 30, powiedzmy, czy w Unii Europejskiej, czy w Stanach Zjednoczonych, znaczy w tych krajach rozwiniętych, jest to totalne zaprzeczenie logiki. Bo na przykład, jaki jest powód, żeby powiedzieć, że szkodliwy jest dwutlenek węgla i w związku z tym należy dawać podatki od emisji dwutlenku węgla? Jest to absurd. Przed laty, chyba już 10, usłyszałem, ja rzadko oglądam telewizor, ale kiedyś oglądając ten telewizor zobaczyłem, że jakaś pancia tam mówi, że dwutlenek węgla jest gazem trującym. Za coś takiego powinna być natychmiast wyrzucona z pracy, ewentualnie powinna dostać mopa do ręki i zajmować się tylko, nie wiadomo, czy by potrafiła, czyszczeniem podłogi. Natomiast dwutlenek węgla jest przede wszystkim gazem, którego w atmosferze mamy chyba 0,04%, to znaczy jest 400 part per million, 400 na milion, prawie na pewno to jest 0,04%, czyli bardzo mała ilość, a po drugie to jest gaz, który jest niezbędny do rozwoju, bo wtedy w przeszłości naszej, kiedy było, w przeszłości geologicznej świata, kiedy było nie 400, a 1000 czy 2000, wtedy wspaniale się rozwijały Głównie rośliny, zwierzęta, przecież te ogromne dżungle, które były za czasów dinozaurów, które zresztą spowodowały, że te dinozaury mogły się rozrastać, bo miały ogromną ilość żarcia, a kiedy te dinozaury roślinożerne, ich było bardzo dużo, to wtedy mogły się również rozwinąć różne tyranozaury, które zjadały te swoich kolegów roślinożernych, więc wtedy przy 2000 ppm, czyli part per million, dwutlenku węgla, cudownie rozwijała się roślinność i fauna. Więc dlaczego mamy się w tej chwili martwić tym, że jest 400 części na milion? Nie ma żadnego powodu. Natomiast to, co zrobiono i do czego doprowadzono przy pomocy tak zwanego Zielonego Ładu, jest to zupełne zaprzeczenie zdrowego rozsądku i zdrowego podejścia do energetyki odnawialnej. Kiedy miałem okazję mówić w Pałacu Prezydenckim przy okazji jakiegoś tam nagradzania orderami, właśnie powiedziałem to między innymi do tych obecnych ministrów i 200 osób, które były wśród rodzin tych nagrodzonych, że za 30 lat to, co w tej chwili jest promowane przez pana prezydenta, przez pana premiera, przez rządców Unii Europejskiej, będzie uznawane za coś tak idiotycznego, jak w tej chwili uznajemy sowieckie twierdzenia sprzed lat kilkudziesięciu, które były wtedy podawane jako pewniki, że na przykład można z drozda zrobić kosa, albo że można z żyta, odpowiednio je traktując, nie wiem czy przez KGB, czy inaczej, ale zrobić pszenicę. I również była tam Olga Lepieszyńska, która mówiła, że jak się w takim moździerzu rozdzieli białko, to ona potrafi spowodować, wywołać życie. Wszystko to była brednia. Otóż to, że w tej chwili takimi bredniami jesteśmy atakowani ze strony Unii Europejskiej, która jakoś stara się trzymać no przepraszam, ale chyba inaczej nie mogę powiedzieć, rządy poszczególnych krajów za mordę, no to jest zupełny skandal, bo to jest antynauka, sprzeczne z wszelką nauką i z wszelką logiką. I stąd powstaje ta katastrofa inflacyjna, bo między innymi jeśli nas zmuszono w Polskę do zniszczenia tych 70, które 71 mieliśmy kopalni węgla, to nagle Polska stała się importerem energii. Jak oddzielnie kiedyś mówiłem, energetyka jądrowa jest niezwykle niebezpieczna i niezwykle droga. I co gorsze, ta cena energetyki jądrowej rośnie. Ale gdybyśmy korzystali z energii słońca, a słońce daje nam 10 tysięcy razy więcej energii niż homo zwany niesłusznie sapiens, czyli mądry, potrzebuje, to wtedy mielibyśmy nadmiar energii, czyli nagle energia by się stała coraz tańsza, tańsza, tańsza i wreszcie naprawdę bardzo tania. A oni postanowili odwrotnie, ponieważ zdecydowali, że walczą z dwutlenkiem węgla, więc narzucili nie wiadomo, bez żadnej logiki, bez żadnych argumentów naukowych, narzucili podatek od emisji CO2. W związku z tym na początku od tony emisji chyba CO2 to kazano płacić nam 5 euro, potem to wzrosło do 26 euro i teraz, o ile pamiętam, to jest 120 euro tony wyemitowanego dwutlenku węgla i ta liczba rośnie. Kto te pieniądze, potworne pieniądze, no to są miliardy, bierze, tego nie potrafiłem się od przedstawicieli naszego rządu dowiedzieć. Ale z całą pewnością powoduje to tą ogromną presję inflacyjną, bo jak nagle nie ma węgla, a węgiel Polska, która przed 30 laty eksperci mówili, że mamy węgla na 700 lat. Potem powiedziano, że na 200. A w tej chwili jak zalali te kopalnie i zniszczyli nie do końca, no to już nie mamy węgla i Wateuszek, ja nazywam pana premiera Wateuszkiem, dlatego że przede wszystkim Zupełnie bandycko utrzymuje VAT na poziomie 23%. Przed tygodniem czy miesiącem powiedzieli, że dalej ten VAT, który blokuje nam gospodarkę, blokuje nam energetykę, uniemożliwia wszystko, ten VAT ma dalej być 23%. Więc kiedyś znałem pana Mateusza, jak był chłopczykiem, ale od czasu, jak został nam narzucony z zewnątrz jako premier, no to jest, ludzie nam mówią o nim Wateusz, czyli facet, który utrzymuje ten VAT na obłędnym, blokującym gospodarkę poziomie. Więc jeśli mamy tę politykę rządów, a w tym wypadku mogę powiedzieć, że ponieważ rząd tutejszy, czyli warszawski, no, postępuje tak samo, jak, czy bardzo podobnie jak inne rządy w Hiszpanii, we Francji, czyli w sposób szkodliwy i głupi, no to widać, że to są marionetki. To znaczy, że tam jest za nimi jakiś groźny, złośliwy planista. I między innymi ten wspomniany przed chwilą tak ciepło Wateuszek mówi nam, że jest putinflacja. To, że Rosja chce odgryźć kawałek ziemi tam na wschodzie Ukrainy, jest związane z tym, że to jest imperium, rosyjskie imperium, które nie jest imperium Rosjan, tylko jest imperium wielu narodów. I przy tym rozpadzie Związku Radzieckiego przed laty 30. akurat Ukraina dostała taki tłusty kęsek, który jest w tej chwili, był na wschodzie Ukrainy, no i Krym. I Imperium Rosyjskie stara się to odgryźć. Ale to jest sprawa między tymi, którzy naprawdę rządzą Ukrainą, a to są ludzie związani ze Stanami Zjednoczonymi. Po tym Majdanie w roku 2014, no to oni się gryzą, ci imperialiści, że tak powiem, ze Stanów, z imperialistami z Rosji o kawałki Ukrainy. Ale to nie jest nasza polska sprawa. Dlaczego więc tenże wspomniany Wateuszek nazywa ten wzrost inflacji, który realnie jest spowodowany przez błędną, szkodliwą, zbrodniczą politykę Unii Europejskiej, nazywa putinflacja, no to jest po prostu szyderstwo ze zdrowego rozsądku. W związku z tym od pewnego czasu, kiedy realnie rządzi gospodarką nie sens gospodarczy, nie równowaga cen, nie konkurencja, tylko ideologia, od tego czasu nie można mówić o jakichś rozsądnych powodach inflacji, bo te powody są ideologiczne. Jeśli tak i nagle nam powiadają, że w Holandii przed miesiącem chyba nagle wzrosła cena gazu ośmiokrotnie, to to jest uderzenie pałą w logikę. Jeśli na swojej stronie pisałem również o tym, że gdzieś jakieś miasteczko pod Koszalinem zakręciło ludziom ciepłą wodę. Dlaczego? Dlatego, że nagle wzrosła cena energii, przypuszczalnie, która to energia podgrzewała ciepłą wodę, wzrosła im trzykrotnie. A tymczasem wspomniany tak ciepło Wateuszek mówi, że my będziemy importować z Wenezueli, z Australii, z jeszcze jakichś dziwnych krajów węgiel, na którym Polska stoi. Jeszcze za komuny prawdą było, że Polska stoi na węglu, czyli stoi węglem. A teraz nagle nam mówią, że nie, nie, po ogromnych cenach będziemy musieli importować. To wszystko wskazuje, że rządzą nami, no przykro powiedzieć, ale zbrodniczy idioci. To znaczy oczywiście oni nie rządzą, oni są tymi marionetkami, ale sytuacja, w której przed tygodniem chyba powiedziano, że nagle, nie powiedziano, że nam zniszczą rolnictwo, bo to jest prawda, ale nagle jakieś Orlen czy tam coś takiego wstrzymali produkcję nawozów azotowych. W związku z tym nie tylko wstrzymali tą produkcję nawozów azotowych, w związku z tym ceny nawozów azotowych skoczyły w górę trzykrotnie, pięciokrotnie, w sytuacji, kiedy gospodarka bardzo źle znosi wzrost cen o 3% czy o 5%. Bardzo źle i jakoś reaguje. Ale w sytuacji, kiedy ten wzrost nagle jest o 500%, to nie może jakkolwiek reagować, czyli musi to być katastrofa rolnictwa. Jeśli katastrofa rolnictwa, przecież rolnicy już nie mają w tej chwili krów, żeby móc nawozić nawozem naturalnym, obornikiem. W związku z tym z całą pewnością nastąpi krach produkcji rolnej. Jeśli tak, to czeka nas głód. I do tego doprowadzają ci ludzie Jeśli mają jakąś świadomość, a nie są zupełnymi zastraszonymi idiotami, to doprowadzają świadomie. Są również na temat tej inflacji, czy katastrofy, do której nas świadomie doprowadzają, to jest zderzenie z rzeczywistością. To nie jest zderzenie dwóch tendencji, tylko zderzenie idiotyzmu ideologicznego z rzeczywistością. Przykład taki jest na przykład przy wstrzymaniu tej produkcji nawozów azotowych, przy okazji tam produkowano również tak zwany suchy lód, czyli zestalony dwutlenek węgla. I ten dwutlenek węgla był używany dla schładzania w mleczarstwie. Przecież wszystkie samochody, które wiozą mleko, muszą być jakoś schłodzone. Tam wrzuca kostki dwutlenku węgla i już mamy tam ujemną temperaturę. Otóż to samo dotyczy mięsa. Przecież cały przemysł mięsny w Polsce oparty jest oczywiście na tym, że nie zwierzątko zostało zabite i natychmiast podane na stół, tylko musi być schłodzona ta produkcja. Otóż jak nagle znikł ten dwutlenek węgla w postaci zestalonej, czyli suchy lód, to to jest katastrofa dla przemysłu mlecznego i przemysłu mięsnego. I jeśli teraz jakieś pańcie, które rządzą poszczególnymi ministerstwami, mówią, że my się spotkamy i będziemy na ten temat debatować w rządzie, no to to wskazuje, że to jest celowe niszczenie, nie powiem kolejnego kraju, wszystkich krajów, w których takie odejście od logiki i taka wymuszona inflacja, jeszcze nazywana putinflacją, jest wykonywana, jest narzucana. Więc to, co mamy teraz, to jest sytuacja, z której możemy tylko wyjść wtedy, jeśli większość ludzi myślących czy działających, większość, ludzie ze wsi, ludzie z miasta, różni robotnicy, sprzątaczki, jeśli zrozumieją, że robią, ci, którzy rządzą, robią nam świadomie na niekorzyść. Bo w sytuacji, jeśli połowa ludzi zrozumie, że jesteśmy wpychani w tą katastrofę, wtedy tą katastrofę można będzie usiłować oddalić. Ale jeśli 80% ludzi się cieszy z sytuacji, którą mamy i tym, że jak jest emerytem, to dostanie jakoś tam 13. czy 14. emeryturę, no to wtedy nie mamy szans. No proszę Państwa, jak się robi 13., 14. emeryturę? Każe się drukować, nawet niekoniecznie papierowe, ale elektronicznie rozmnażać te pseudopieniądze. To nie ma nic wspólnego z produkcją dóbr, nie ma nic wspólnego z tym, żebyśmy mieli więcej mleka, czy więcej chleba, czy żeby ten chleb był tańszy, tylko ma związek z tym, że to są działalność pozorna. Więc jeśli zrozumiemy, w sensie, mówię w tym sensie, jeśli rzeczywiście rzędu 50% Polaków zrozumie, jak jesteśmy dymani, jak jesteśmy oszukiwani, jak jesteśmy doprowadzani do katastrofy, wtedy usunięcie tej katastrofy będzie możliwe. A jeśli takich gadających takie rzeczy i rozumiejących takie rzeczy będzie dalej 3% czy 5%, to szans na przetrwanie nie mamy żadnych. Jednak mam nadzieję, że nie chodzi o instynkt, ale że wola przeżycia wśród Polaków jest większa i że Państwo, którzy to, co powiedziałem, zrozumieją, przekażą to również następnym, innym, żebyśmy się uratowali.
Panie profesorze, czy to celowe zubożenie społeczeństwa, to może będzie kolejne pytanie z pogranicza teorii spiskowych, ale czy to celowe zubożenie społeczeństwa może być takim swojego rodzaju wstępem do wprowadzenia tego słynnego pieniądza elektronicznego z datą ważności? Jak pan profesor w ogóle odnosi się do takiego straszenia ludzi wprowadzeniem takiego pieniądza elektronicznego?
Proszę Państwa, to nie są żadne teorie spiskowe. To oni, kłamcy, mówią, że to są jakieś teorie spiskowe, bo ten spisek działa. To znaczy ci rządzący światem, wielcy finansiści, powiedzmy, którzy są bezpośrednio związani z szatanem, to znaczy to jest ten dwór otaczający szatana, oni już wprowadzili tak zwane pieniądze elektroniczne i próbują teraz i starają się, żeby wyeliminować nawet te idiotyczne pieniądze papierkowe. Chociaż prawdziwym pieniądzem, można powiedzieć, było w swoim czasie złoto, ewentualnie srebro. Przez tysiące lat, a cała reszta była namiastką. Więc wprowadzenie teraz pieniędzy cyfrowych, które we wszystkich państwach równocześnie wprowadzają, jest działaniem kolejnym w kierunku spętania ludzi, to znaczy pozbawienia nawet tych jakichkolwiek pieniędzy, jakichkolwiek możliwości wymiany towarowej. Więc będziemy, jeśli to będzie trwało, to będziemy musieli wrócić do barteru. To znaczy ja dam tam komuś, znaczy przepraszam, odwrotnie, ja dostanę od kogoś świnię, ale i którą będę musiał sobie pokroić i uwędzić, ale co ja mu dam w zamian, nie wiem. Więc wprowadzenie już pieniędzy cyfrowych prowadzi bezpośrednio do tego, żeby wprowadzić chipy. Tak jak w dawnych czasach były chipy na krowę, za komuny to się na uchu miała takie, to teraz będą chcieli wprowadzić chipy, przy pomocy których już to nie jest jakaś ani teoria, ani spiskowa, tylko to są fakty. W Chinach, które są przedpolem tego poligonu szatana, już wprowadzono tego typu informatyczne ocenianie ludzi, że ludzie, których jakaś tam tak zwana sztuczna inteligencja oceniła, że oni źle reagują na żądania partii i rządu, no to nie dostają tych cyfrowych punktów. A jeśli nie dostał tych cyfrowych punktów, to na przykład na pewno nie może polecieć samolotem, a nawet jak jeszcze niżej, to nie może pojechać pociągiem. Czyli to jest celowe wprowadzanie niewolnictwa i cyfrowe pieniądze do tego służą, żeby spowodować, żeby każdy poczuł się niewolnikiem, tak jak ta próba z absurdem COVID-a spowodowała, że większość ludzi poczuła się nagle w namordniku. I jeszcze teraz są ludzie, którzy chodzą w tych namordnikach. Tutaj przy okazji mi się przypomniało, że jedna z większych orkiestr symfonicznych, filadelfijska, zażądała, żeby przy graniu dziewiątej symfonii Beethovena chór miał te namordniki na twarzach. No chór się w Anglii, akurat w Edynburgu chyba się na to nie zgodził, jak można śpiewać w kagańcu. Śpiewać nie można i akurat ci ludzie, chórzyści z Edynburga się nie zgodzili, ale żyć w kagańcu usiłują nas nauczyć. I do tego celu służy między innymi właśnie Tak zwane cyfrowe pieniądze.
Tutaj warto by jeszcze przypomnieć tę myśl pana profesora, abyśmy się ratowali, ponieważ w przypadku wprowadzenia właśnie tego systemu elektronicznej punktacji, jakby to ująć, nie chcę oczywiście siać defetyzmu, ale to ratowanie się, jakaś forma buntu będzie zdecydowanie dużo trudniejsza niż jest do tej pory, więc tutaj oczywiście nigdy nie jest zbyt mało nawoływania do krytycznego myślenia, do kwestionowania wszystkiego, co nam mówią w cudzysłowie autorytety z telewizji, więc pozostaje mi to jeszcze raz powtórzyć. Dziękuję bardzo, panie profesorze. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
Link do strony internetowej pana profesora oczywiście znajduje się w opisie. Serdecznie państwa wszystkich tam zapraszam. Tymczasem żegnam się z państwem i do zobaczenia w następnym odcinku.